Cześć, żyrafko. My z Polski przyjechaliśmy do ciebie. Podejdź troszkę.
No tak.
Cześć, żyrafko. Dobra, stań, stań.
Żeby się głowy nie nasrała.
Stań, stań, stań. Cześć, żyrafko. Mua, buziaczka.
Szczepan, cofnij się trochę.
Co to?
Nie, nie o to mi chodzi.
Coś tutaj jest.
Siądź ty tak i ci zrobię zdjęcie, będziesz od razu z nią, widoczny.
Co mam?
Cześć.
Dobra.
Cześć, poczekaj, poczekaj, bo na coś chce od nas. Poczekaj, poczekaj.
Nie macie bananów, kurwa.
Mamy banany w tym. Cześć. Cześć. Cześć, malutka. Cześć.
Kurwa, ale jaja!
<laughs> Cześć. Cześć, żyrafko. Cześć. Cześć, malutka. Cześć. Cześć. Co tam słychać u ciebie? Co tam u żyrafki słychać? Cześć. Cześć, cześć.
Nie masz banana?
Cześć, żyrafko. Cześć, moja kochana. Cześć.
Czekaj, czy spierdala banany. Trzymam jednego, czekaj.
Cześć. Chcesz bananka?
Szczepan, nie dawaj ręki, tylko trzymaj tu banana, to ci zrobię zdjęcie z nią razem.
Daj, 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 daj.
A co kurwa daje, a ja to co? Pierdoli?
Chcesz coś?
Masz. To nie, żeby ci całego wjebała, nie?
No masz, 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 masz. Zjesz coś takiego? Lubisz coś takiego? Tak? Tak? Czy skórkę chcesz? No, obśliniła i nie chciała, no. No chodź, dziewczynko, no spróbuj może. Może jednak. No tak, tak. Oj, ale mnie ofurkała mnie troszkę.
Źle podajecie.
Chodź.
Nie tak, nie tak.
A jak?
Nie tak.
Jak chcesz?
Banana do buzi, no. Włóż jej banana do buzi. Nie tak całego.
Kurwa.
Mm.
Wzięła.
No.
Kurwa, nie może wysiąść.
<laughs> Nie może wysiąść. <laughs> Ale kurde jaja. Chodziarze i żyrafa. Co za przygoda. Ty, ona coraz bliżej podchodzi.
No zaraz się poślizgnie na tej skórce.